Witamy Państwa, Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Witam Cię, Darku, i zapraszam Państwa na wspaniały mecz.
Na boisku zobaczymy dzisiaj dwie wyrównane drużyny.
Dlatego ciekaw jestem, co będzie się działo po pierwszym gwizdku sędziego.
McDonald. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Świetna akcja w obronie. Brawo, zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę. Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni. W środku jest nieobstawiony kolega z zespołu. Z tego podania może być bramka. McDonald. W ostatniej chwili przejęli. Są koledzy na wolnych pozycjach. Będą kontratakować. Dobrze dograł. Ależ niesamowity atak obrońcy. Szansa! Piłka chodzi jak po sznurku. Dobrze to przechwycił. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Strzela! Uderzył, ale prosto w rywala. Podanie kapitalnie broni. Doskonale. Kapital przymierzył teraz z woleja. I mamy otwarcie wyniku jeden do zera. Spójrzmy na powtórkę, bo warto. Piękny gol.
Tak, i będzie we wszystkich serwisach sportowych całego świata.
Czternasta minuta i pierwszy gol w tym meczu. Znakomicie! Uderzenie w stronę bramki. Pewnie obronił i piłka jest w jego rękach. No i po akcji rywale przechwycili piłkę. Ależ piękne podanie. No już blisko pole karne. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Mógł wybijać precyzyjniej.
Środek pola jest wolny, tam wbiega partner z jego drużyny. Czy to wykorzysta? Uderzenie? Nieudany strzał za bardzo w bok.
Nieczysto uderzył.
Pięknie podał. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Rzut rożny. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Skuteczna interwencja, ale na pewno nerwowa. Ryzykował, ale pewnie odebrał. McDonald. Przejęli piłkę, jest szansa na kontratak. Czy to wykorzysta? Jest okazja, ależ nie wykorzystali szansy.
Musiał uderzyć bardziej precyzyjnie, żeby ta kontra skończyła się golem.
Zespół traci piłkę. Dobra pozycja do oddania strzału. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. Ależ znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Celnie do partnera. Dobra okazja! Obrona wybija, będzie rzut rożny.
Było widać w tej interwencji sporo nerwowości.
Zdecydował się na strzał. Gol! Pokonał bramkarza. McDonald.
Podał ją. O, udało mu się ładnie podać. Dobrze, teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Ach, fantastycznie z woleja. A, jak niewiele zabrakło słupek. Rozrzucenie do boku. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Wspaniała interwencja. I będzie rzut rożny. Piłka wychodzi poza linię bramkową i wznowi bramkarz. Wspaniałe podanie. Strzela. Oj, kompletnie nieudanie. Jak mówią młodzi ludzie, masakracja. McDonald. Sędzia kończy pierwszą połowę. Rezultat do przerwy dwa do zera. Oto druga połowa spotkania. McDonald. Dobrze ustawiony partner w środku pola. Wow, kapital! Głową w kierunku bramki. No, tym strzałem głową chciał zaskoczyć. Dobrze podał. Oddaje piłkę koledze. Piłka nie doszła jednak do adresata. Może zagrać piłkę do środka. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Szansa na kontratak. Zobacz. No i kontra zastopowana. Dobrze teraz przejęli obrońcy.
Świetna współpraca. Zdążył w ostatniej chwili. Piłka trafia w arbitra. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Ależ była sytuacja na strzelenie gola. Szkoda, spalony. Pięknie dograł. Jest szansa na gola. Ładnie teraz bramkarz odebrał piłkę. Utrzymali się. Nie odnieśli jednak korzyści, więc będzie rzut wolny. Przywołał partnera z drużyny. No, być może do niego zagra tę piłkę. Uderza! Ten gest mówi wszystko. Niezadowolony jest po tym strzale. Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku. Rozejrzał się, nie chce grać sam. Niezły pomysł, ale nie udało się. Skutecznie dograł do kolegi. Przejęli piłkę.
Przeszedł go bez problemu.
Znakomicie. Jest szansa. Nieudany atak. Ładne podanie. Czy to wykorzysta? Ładna seria podań, brawo. Oddał piłkę. Szansa! Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. Obie drużyny wprowadzają rezerwowych.
Precyzyjne podanie. Ależ akcja! No brawo, świetne zak... Jest uderzenie głową na bramkę.
Zaspał obrońca w tej sytuacji.
No i stracili posiadanie piłki. No próbują, choć się nie udaje, powiększyć przewagę. Dobrze teraz interweniuje obrona, oddalając niebezpieczeństwo. Bramkarz wyszedł z bramki i zażegnał niebezpieczeństwo.
Brawa za tę interwencję.
Strata i przy piłce rywale. Ładne podanie. Czy to wykorzysta? Ależ podanie. Ważne, że nie jest osamotniony. No strzela! Nieudana próba podwyższenia rezultatu. Szykuje nam się zmiana. Groźnie, ale zdążyli na czas. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu. Anderson. Świetne podanie. No i wślizg. Dośrodkowanie w pole karne. Dość nerwowe wybicie, ale najważniejsze, że skuteczne. Dobrze dograł. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Jest szansa na kontratak. Nic nie wyszło z tego kontrataku.
Po przejęciu jest szansa na szybki atak. dwa do zera, koniec spotkania, przekonywujące zwycięstwo. Brawo, brawo, brawo. Bardzo dobra gra zarówno w ataku, jak i w obronie.
Rzeczywiście zagrali ładny mecz i wszystko ułożyło się tak, jak planowali.